Cześć, witajcie, witajcie w następnym odcineczku na kanale. Jak widzicie, pewne zmiany zaszły, bo gramy na najnowszym snapshocie. I, i, i no parę rzeczy mam do pokazania. No to gnojek. Widzicie, tu są półeczki. Nie miałem co do nich wsadzić, to wsadzałem żarcie i miecz. W razie co, żeby się te obronić. Postawiłem enchanting. Tu mam lapis. Zobaczymy, co tam teraz tu walnie. Smite, piercing, knockback. Na razie nie będziemy klnąć jeszcze. I enchanting, tam półeczki. A tu proszę bardzo, te sobie tak dla ozdoby walnąłem. Sobie muszę tam z tyłu też szybę z te zepsuć. No tak źle tu wygląda, to będzie z tej strony może lepiej wygląda, z drugiej strony będzie gorzej. I mamy zbrojkę. Może nie najlepiej, ale no. Protection cztery Respiration, Protection cztery Unbreaking, Protection trzy Unbreaking i Protection cztery, więc no. Jest jakaś baza. Teraz pokażemy itemki. Tu tylko Sharpness trzy Unbreaking trafił się. Efficiency Unbreaking, Efficiency Unbreaking, Efficiency Unbreaking i tu oczywiście Fortuna musiała na tą haczkę, jak to powiedzieć. Zapomniałem, jak to się nazywa. Nie będzie haczka. Tutaj, no, parę płyt, dwa łuki. Może się coś z nich uda zrobić. I tu byłem ostatnio w kopalni, bo musiałem trochę nazbierać wszystkiego, bo zbiedniałem przez pewną budowlę, ale to zaraz pokażemy. Tu mamy żółtego, a tu zwykłego różego. Chodź tu, gnojku, aksolotla. Jest trochę diamentów, żelazo mi głównie schodziło i węgiel, bo jak, jakby to powiedzieć, z żelaza, gdzie jest żelazo? Jest tu żelazo? Tu nie ma. Drewna jeszcze będę musiał nazbierać. szesnaście żelaza i, nie, i przepalonego, nie, znaczy nie przepalonego. Tu jest na pewno, tylko ja pewnie nie widzę. Albo tu. No, dwa nieprzepalonego mi zostało i szesnaście zwykłego, więc w sumie możemy od razu to wrzucić do pieca.
W sumie zrobimy tak. Pyk, pyk. Dwa. Raz, dwa. Dwa. Bo się przy, przyda. Żelazo, jeszcze jeden piecyk mamy. Akurat tego musiałem postawić. Go postawimy tymczasowo, trochę węgla jeszcze. Niech się przepala. Tu, tu są płyty muzyczne i w sumie nic więcej tu się nie zmieniło, poza tym, że... O, dużo widzicie. Kczanki zwiększę. O, widać. Może niezbyt okazały kloc, ale to nie miało ładnie wyglądać, to ma mieć zastosowanie, jak pewnie, no w sumie nie wiem po co tu ukrywam, jak pewnie i tak wiecie z tytułu odcinka, że mamy mob grinder. W sumie to ten odcinek nagrywam zaraz w, we wtorek. I albo będzie to jako ten dodatkowy odcinek, co ostatnio obiecywałem, albo już na poniedziałek. Tu mamy windę, tu mamy, żeby skoczyć, ale no trzeba uważać, żeby się nie zabić. Spłyniemy na górę. To jest ten w sumie typ mob grindera, nie ten z tych nowych, co się teraz robi, że są te platformy, na której jest woda wylewana, tylko ten stary typ, co jest po prostu platforma, trapdory i one spadają. I trochę już nafarmiłem. I w sumie właśnie dlatego tu jest tak, ponieważ te sobie level exp, dlatego właśnie zaklnąłem sobie zbroję. Chwilę trzeba poczekać, aż zaczną spadać. No, część niestety ginie, bo zależy jak tam podskoczy. Chodziło o to, żeby miał jeden H P, ale oczywiście się no zawsze coś musi zepsuć. Co no, jakoś, jakoś tam wydajność jest tego. Czym dłużej się, się czeka, tym więcej ich tu jest. Zazwyczaj tak sobie zostawiam na pięć minut. Właśnie w ten sposób zdobyłem te płyty muzyczne. Tylko teraz tam nie wyjdę. Tu sobie wodę wylewałem. Wchodziłem na górę i jest... No w sumie zaraz może pokażemy. Pójdę po wiaderko z wodą. Trzeba uważać, żeby trafić. Tylko teraz znowu poznikają, ale no. Żaden problem. Gdzieś tu było wiaderko z wodą. Gdzie ja sobie to robiłem za pomocą wody.
Znowu trzeba poczekać. Aż trochę ich się narobi, tych mobów. Chyba że to będzie albo w poniedziałek ten odcinek wrzucę, albo jako ten dodatkowy, zależy, czy uda mi się zrobić nowy serwer farmingu, bo w sumie mam lepsiejszy pomysł na tę, znaczy no, nową gospodarkę zrobię. Tylko nie będę jakby od nowa robić serii, tylko no po prostu dalsze te dalsze po prostu no liczby, nie będę znowu od pierwszego robić. Nie wiem, czemu w tym farmingu jakiejś takiej serii nie mogę zrobić długotrwałej. I no chcę po prostu też ten odcinek jak najszybciej nagrać, żeby póki w sumie mam czas, to jedno, a po drugie to, to, to yy, mam zamiar zrobić, zająć się nowym projektem, więc no. Niestety pająki zazwyczaj tu giną od razu, więc zresztą no w sumie to niestety, niestety nici i tak trochę mamy. Yy... Dobra, nie wiem w sumie coś chciałem na tym niby moby, ale to tutaj chyba kiedyś odpowiadało za moby, przynajmniej na pewno literka E, a innej znaleźć nie mogę. Bo teraz jest ta znowu aktualizacja tego F trzy, więc no. No i się zaczyna tu trochę robić. Tak jeszcze nie wiem, inaczej to trochę to... O! Te szkielety strzelają. Trzeba po prostu uważać, żeby nie zginąć. Tak jak tych mobów tu jest dużo. No i po mnie. Albo dobra. Chciałem tego wiadro walić. Tak właśnie te płyty farmiłem sobie, bo postanowiłem, że w sumie sobie nigdy jeszcze nie zdobyłem wszystkich. A w sumie warto było ryzykować, bo teraz wolę nie zginąć. No mam. A to już mamy, to tam można wywalić. Na razie chcę po prostu skompletować wszystkie, a najwyżej później więcej dorobić. W sumie to wiadro zostawię, jakbym chciał. Będę musiał jeszcze więcej skrzynek, albo to będę musiał opróżnić. W sumie to będzie łatwo to opróżnić, bo tam Dobra, na peaceful z powrotem. Łatwiej chyba będzie opróżnić, bo w sumie robić kolejne skrzynki, hoppery. Chociaż no teraz mam trochę żelaza. Co no w sumie tyle. Nic więcej się nie zmieniło, taki po prostu trochę kosztowny projekt, bo w sumie trochę tych... Tu chyba trzy staki drewna z tego poszło, żeby zrobić samą tą windę. Chciałem jeszcze zrobić windę w dół, ale sobie postanowiłem, myślałem, jak tyle tego drewna zeszło. Nie będę znowu kolejnych godzin poświęcać na kopanie, tylko poszłem, znaczy na zdobywanie drewna, tylko poszłem nakopać trochę surowców. Przyjemniej i łatwiej. Tory też zostawiam, bo będzie też jeszcze jakiś projekt mam zamiar zrobić z torami. No tu nie jestem w stanie postawić. W sumie nie wiem, te tory są chyba tylko chyba do jakichś mechanizmów potrzebne, bo w sumie nawet nie wiem w sumie do czego je, je użyć. Jeśli w sumie też kiedyś może pójdziemy do tej kopalni, bo ta kopalnia była jeszcze większa, ale właśnie postanowiłem, że wrócę, bo myślałem, że trochę dalej jestem od domu niż faktycznie byłem. No postanowiłem wrócić, żeby nie stracić tego. Ten smite, infinity, looting, o to jest fajne. Unbreaking. Po to właśnie te sobie tu dałem, już sobie tu ustawiam. Muszę jeszcze w sumie zrobić taki, ale to nie, to nie będzie projekt, tylko taka tymczasowa rzecz. Farmę krów. Bo no, myślałem, że tej skóry mam dużo, ale jak zacząłem craftować te książeczki, to... Bo tam sobie trochę trzcinę za te. Tu sobie zrobiłem, żeby właśnie do budowy tego. No to mieli już tego stone'a, gdzie to jest, statystyki, temy. pięć tysięcy tego, dziewiętnaście tysięcy, sto sześćdziesiąt pięć, czterdzieści trzy zniszczone. Trochę tych kilofów już poświęciłem w tej serii. Ciebie nie uwiązałem jeszcze. A bo do miniaturki mi było potrzebne. Raczej początkowo miała być zwykła miniaturka, ale sobie postanowiłem, że trochę łatwiej, nie wiem. Czy będzie warto, czy nie będzie warto generować te miniaturki, czy lepiej robić takie zwykłe, jak kiedy, jak zawsze robiłem.
To się zobaczy. A na razie to se tak... No w sumie sobie zbierałem trochę tych surowców jeszcze. Jeszcze tej... Podczas budowy tego mob grindera, bo podczas później farmienia expa. W sumie straciłem przez moją głupotę cały, cały exp w pewnym momencie. Miałem trzydzieści expa chyba. Straciłem. Postanowiłem, że zeskoczę stamtąd, a woda już na początku jak nie miałem tego, to po prostu miałem rozlaną wodę i zacząłem budować tą windę, to zabrałem tą wodę i ona zaczęła te, a ja zacząłem budować tą... Gdzie chciałem zacząć tu budować, zeskoczyłem na dół i nie trafiłem w wodę, tam już znikła i straciłem cały exp, więc no. Dlatego sobie w sumie później farmiłem te płyty. I tak nie miałem co stracić w sumie, więc dodajmy tu. Już mamy jedną płytę, więcej chyba nie mamy nic. Przynajmniej nie kojarzę. Chyba nie ma, ale to mamy. Cat, far, nie, kata nie mamy. To idealnie się składa. osiemnaście, osiemnaście. No myślę, że on jakieś te, że były C cztery. Aha, nie, czekaj, bo przecież to jest nazwa tego, co je tworzył. W sumie nawet nie wiem. Te płyty są fajne. W sumie nie ma co chyba przedłużać tego odcinka. W sumie to pokazałem. trzynaście minut tyle starczy. No to nie przedłużając w sumie. Cześć, nara.